Do świętowania kibice Landshut Devils, którzy przyjechali ze swoją drużyną do Opola. Niemiecka ekipa dokonała czegoś niemożliwego w pierwszym roku swojej działalności w polskich rozgrywkach drugiej ligi, wygrywając je. A więc wielki sukces drużyny pana Kryjoma, a więc gratulujemy awansu do wyższej klasy rozgrywkowej. Kolejny news. Za Wiktorem Jasińskim rywalizacja w 47. edycji turnieju Złotą Sztukę. A więc o tym będziecie mogli wysłuchać w wywiadzie dla Speedway News, którego udzielił między innymi właśnie Wiktor Jasiński. Znamy już całą, można tak powiedzieć, cały skład przyszłorocznego Speedway Grand Prix. Doyle i Macej pozostają. Dzikie karty zostały już przyznane, jak czytamy w artykule Huberta Furmaniaka ze Speedway News. Organizatorzy cyklu Speedway Grand Prix rozdali tak zwane dzikie karty na przyszłoroczny sezon. Tymi szczęśliwcami okazali się Jason Doyle, Leo Madsen, Robert Lambert, Anders Thomsen i Martin Vaculik. Znamy już całą obsadę cyklu na sezon 2022. Jak co roku organizatorzy decydują się na przyznanie dzikich kart, aby uzupełnić stawkę cyklu Speedway Grand Prix. Nie inaczej jest w tym sezonie. Discovery Sports Events rozdało owe karty dla 5 zawodników, którzy nie zmieścili się w top 6 w sezonie 2021. Wybory nie powinny kogokolwiek szokować. Jason Doyle ma za sobą świetny sezon w Fogo Unii Leszno, ale zajął 9. miejsce Speedway Grand Prix. Leo Madsen zmagał się z kontuzją od upadku podczas zawodów cyklu Speedway Europe Championship, co odbiło się na jego dyspozycji. Robert Lambert zaliczył dobry sezon jak na debiutanta w tak ważnym cyklu turniejów. Mistrz Europy z 2020 roku otrzymał dodatkową szansę, co powinien wykorzystać. Anders Thomsen to obecny mistrz Danii, a Martin Vaculik ma za sobą więcej czasu na szpitalnej kozetce niż na rywalizację o tytuł indywidualnego mistrza świata. Listę rezerwowych otrzymamy w późniejszym terminie. Znamy też obsadę Speedway Grand Prix na sezon 2022. Przypomnijmy, że tytułu bronić będzie Artiom Łaguta. Czterech Polaków powalczy o medale. Z uwagi na zwycięstwo w SEC Mikkel Michelsen otrzymał przepustkę do startów i nadal będzie rozdawana jedna dzika karta na dane zawody. Oto obsada cyklu Speedway Grand Prix na sezon 2022 z jedynką Martin Łaguta, z dwójką Bartosz Zmarzlik, z trójką Emil Sajfutdinow, z czwórką Maciej Janowski, z piątką Freddy Lindgren, z szóstką Tani Woffinden, z siódemką Leo Madsen, z ósemką Max Fricke, z dziewiątką Jason Doyle, z dziesiątką Robert Lambert, z jedenastką Anders Thomsen, dwunastką Martin Vaculik, z trzynastką Paweł Przedpełski, z czternastką Mikkel Michelsen i z 15. numerem powraca Patryk Dudek.
Słabszy mecz Bewleya nie przeszkodził Belle Vue z Manchesteru, asy blisko finału. W pierwszym meczu półfinałowym brytyjskiej Premiership Belle Vue Access zrobili bardzo duży krok w kierunku awansu. Podopieczni Marka Lemona w świetnym stylu pokonali na wyjeździe Sheffield Tigers i to pomimo słabszego dnia Dana Bewleya oraz nieobecności Brady'ego Kurtza. Już od pierwszych wyścigów to goście lepiej czuli się na Oval Stadium. Belle Vue Access wypracowali sobie dość bezpieczną przewagę w pierwszej fazie spotkania i podwójne zwycięstwo Pickeringa oraz Howarda tylko na krótką chwilę pozwoliło fanom gospodarzy na uwierzenie w triumf. Straty po chwili znów urosły, a na swój poziom powrócił Dan Bewley. Asy ostatecznie wygrały 50-40 i trudno wyobrazić sobie scenariusz, w którym trwonią tak pokaźną przewagę w Manchesterze. W zespole gospodarzy tylko Jack Holder zdołał zapisać przy swoim nazwisku dwucyfrową zdobycz, ale nawet on pozwolił sobie na wpadkę i podwójną porażkę w 13. wyścigu. Ogólnie Australijczyk wywalczył 12 punktów, w zespole Belle Vue Access Dan Bewley nie zdobył punktów aż do swojego czwartego wyścigu. Później jednak wywalczył kilka cennych oczek. Fantastycznie pojechali bracia Worrellowie oraz Charles Wright. Wszyscy trzej zdobyli dwucyfrówki. Należy dodać, że w barwach gości nie pojechał Brady Kurtz, który odczuwa skutki wypadku w Pardubicach. Na poniedziałek zaplanowane były również starcie Wolverhampton Wolves oraz Peterborough Panthers, dokładnie Peterborough Panthers z Wilkami. Ten mecz mieliśmy relacjonować na antenie Radia Sport Polonia. Nie doszło ono jednak do skutku z powodu złych warunków torowych spowodowanych opadami. Drugi mecz półfinałowy zaplanowano na 7 września. W pierwszym meczu Pantery, przypomnijmy, wygrały na wyjeździe 46-44. Spotkanie z Manchesteru Belle Vue Access z drużyną Sheffield Tigers będziemy relacjonować na antenie Radia Sport Polonia od godziny 7:20 na żywo na kanale YouTube, a dzisiaj zapraszamy na relację z Ligi Szwedzkiej w moim, a także i Krzysztofa Kluczniok z Paryża imieniu. Zaczynamy 5:55 naszego czasu. Spotkanie Dakarna Maija podejmować będzie Smederne. Zapraszamy na to spotkanie Bauhausen Ligen, a więc szwedzkiej Ligi Żużlowej. Pierwszy mecz finałowy, będą emocje na pewno niesamowite w tym spotkaniu, tym bardziej, że jeżdżą żużlowcy, którzy na co dzień ścigają się na polskich torach, między innymi mistrzowie, drużynowi mistrzowie Polski w drużynie Dakarny Magic Maciej Janowski oraz tajski, czyli Tai Woffinden, a w zespole gości Smederny między innymi inny wrocławianin Gleb Czugunow i wielu innych wspaniałych żużlowców, którzy jeżdżą na torach polskich. A więc zapraszamy na relację od 5:55 na antenę Radia Sport Polonia na kanale YouTube.
Jeszcze podsumowując to wczorajsze spotkanie, Sheffield Tigers 40 punktów, punkty zdobyli Jack Holder 12, Troy Batchelor 3, Kyle Howard 4 plus 3 bonusowe, Josh Pickering 8 plus 1 bonusowy, Adam Alice 6 punktów, który gościł, przypomnijmy, na naszej antenie, Daniel Hume 1 punkt i Connor Mountain gość 6, Mountain 6 punktów, Bellevue Access punktów 50, Dan Bewley punktów 7, Richie Worrell 11 plus 1 bonusowy, Steve Worrell 12 punktów, Charles Wright 10 punktów plus 3 bonusowe, Brady Kurtz z ZZ, a więc nie startował, Tom Brennan 5 punktów plus 2 bonusowe i Jay Etheridge punktów 5. Kolejna wiadomość, kolejny news, jeśli chodzi o żużel, to mamy informację z Championship. Kemp i Pickering prowadzą Monarchs do półfinału Championship. Fatalna postawa Redcar Bears na domowym torze. Redcar Bears przegrywają na własnym torze. Poprzedni triumfator KO Cup przegrał ćwierćfinałowe spotkanie z Edinburgh Monarchs ze Szkocji 39-51. Gospodarze podchodzili do spotkania bez Michaela Palmtofta, Josha Pickeringa i Drew Kempa. Byli głównymi żużlowcami zespołu ze stolicy Szkocji. Niedzielne spotkanie miało przynieść ostatecznie rozstrzygnięcie, ale piątkowa potyczka została odwołana przez niezbyt przyjemne prognozy. Z tego też powodu Drew Kemp mógł wystąpić w barwach Edinburgh Monarchs. Pierwszy mecz miał on ominąć przez finałową rundę indywidualnych mistrzostw świata na żużlu juniorów w Pardubicach. Monarchs nadal muszą sobie radzić bez Andreasa Roa, który leczy uraz kolana. Jako gość wystąpił brązowy medalista Mistrzostw Wielkiej Brytanii do 19 roku życia Jason Edwards. Redcar Bears muszą rywalizować bez Michaela Palmtofta. Duński lider drużyny doznał urazu w meczu Premiership i złamał palce u dłoni. W jego miejsce stosowano zastępstwo zawodnika. Obie drużyny przystąpiły do zaciętej rywalizacji. Dużą wolę walki pokazali zawodnicy w drugim biegu. Jason Edwards, Ryan Kinsley i Jordan Jenkins. Chcieli najlepiej wyjść z pierwszego wirażu, co skończyło się nieprzyjemnym upadkiem w dmuchaną bandę. Zawodnicy wyszli z tego cało, ale do wymiany pozostał dmuchawiec. Pickering oraz Richie Worrell bardzo dobrze spisali się z torem i pozwolili na to, aby Monarchs prowadzili 4 punktami po pierwszej serii startów. Druga seria zaczęła się źle od wyglądającego wypadku Sama Mastersa. Jordan Jenkins przeliczył się z próbą ataku i podciął Australijczyka. Arbiter wykluczył zawodnika Redcar Bears, a służby medyczne natychmiast podbiegły do leżącego żużlowca z Tolaru Stali Rzeszów. Po kilku minutach sam wróci do parku maszyn, przygotował się do powtórki. Drew Kemp musiał uznać wyższość Jake'a Allena, a sam poszkodowany niezbyt miał sił na atakowanie rywala. Josh Pickering pokazał kunszt swoich umiejętności w 10. biegu zawodów, a James Surrent odpierał ataki rywala przez dwa okrążenia, aby zostać wyprzedzonym tuż przy bandzie przez byłego zawodnika Cellfast Wilków Krosno. Po 12. biegu zawodów Monarchs odskoczyli na 8 punktów. Końcówka to popis ze strony Mastersa, Pickeringa i Kempa. Cała trójka zostawiła po sobie dobre wrażenie i zapewniła zwycięstwo na obcym terenie. Bears mogli liczyć głównie na swojego skippera Charlesa Wrighta 10 punktów i Jake'a Allena 11 punktów. Louis Kerr zdobył ledwie 6 punktów, co jest zdecydowanie później poniżej wszelkich oczekiwań względem byłego zawodnika Eastbourne Eagles. Bardzo słabo wykorzystane zostało zastępstwo zawodnika. Rezerwa zdobyła jedynie 2 punkty. Drew Kemp i Josh Pickering przywieźli 13 oczek. Mastersa stać było na 10 i 2 bonusy. Dobre wrażenie zostawił po sobie Jason Edwards. Rewanżowe zostanie spotkanie rozegrane w przyszłym tygodniu. Podobnie wygląda sytuacja w starciu Leicester Lions z Canterbury Scorpions. Lwy mają sporą przewagę, którą ciężko będzie roztrwonić na domowym owalu. To tyle, jeśli chodzi o Speedway News na antenie Radia Sport Polonia w audycji Dzień Dobry bardzo.